Granice.
Państwo Przedzinkowscy, Moczulscy, Kopciowi i Pełczyńscy uważają, że szkoła nie rozwija talentów.
Drewniana. Drewniana. Cała atmosfera szkolna, porównywanie się uczniów ze sobą, jakieś zmaganie się nawzajem ze sobą, kłócenie, obrażanie, wszelkie mody szkolne panujące, wszelkie słownictwo wulgarne, mi to nie odpowiada. I tak samo teraz nie chcę, żeby moje dzieci chłonęły te wszystkie negatywne rzeczy, które w szkole są. Przepraszam, 1300.
Zabranie dzieci ze szkoły nie przyszło im jednak łatwo.
1305.
Pozwoliliśmy dzieciom podjąć decyzję. To nie była nasza odgórna decyzja, że dzieci będą nauczane w domu. Rozmawialiśmy rok czasu, poruszaliśmy ten temat, oni sami jakby analizowali. To były w naszej rodzinie były dzieci, które były od razu na tak i były dzieci, które jednak się zastanawiały, wahały. I do tej pory zostawiamy jakby im tą ostateczną decyzję, czy chcą wrócić.
Nauczyciele popierają taką formę edukacji, pod warunkiem, że rodzic poświęci dziecku czas i rzetelnie przekaże wiedzę.
Może podjęłabym się nauki dziecka swojego w takiej edukacji wczesnoszkolnej. Ale kiedy pojawiłoby się prawo OMA na przykład lub jakieś zagadnienia z fizyki i biologii, to chyba bym się poddała.
Aby uczyć w domu, trzeba uzyskać zgodę kuratorium oświaty.
Najeżdżając, czyli Kujawy, idziemy do
Także dyrektor szkoły musi wydać pozytywną opinię.
Co jeszcze?
Pozostaje pytanie, czy dzieci uczone w domu będą przystosowane społecznie.
Jest to takie najbardziej naturalne kształcenie i wcale nie uważam, że te dzieci, które siedzą w domu, mają ograniczony kontakt z rówieśnikami. Wręcz przeciwnie, że są mniej odważne czy asertywne życiowo.
Dwa razy w roku uczniowie zdają egzaminy sprawdzające wiedzę. To dla nich duży stres, mimo to nie chcą wracać do szkoły.
Jak się uczę w domu, mogę jeszcze chodzić do szkoły muzycznej, a gdybym się uczyła w szkole, musiałabym przychodzić do domu, robić lekcje do wieczora, bo było tak, że jak przychodziłam ze szkoły, nic nie pamiętałam i nie mogłabym robić to, co lubię, czyli chodzić do szkoły muzycznej i grać na flecie.
Mam więcej czasu na naukę i jeżeli szybko zrobię, to mam więcej czasu, żeby pójść sobie z kolegami, pograć w nogę.
W szkole to się tak w sumie wpisuje w zeszyt i nic więcej. W sumie mało wchodzi do głowy.
Zdaniem rodziców dzieci stały się bardziej kreatywne i lepiej przyswajają wiedzę. Podkreślają, że każdy może uczyć swoje dziecko, wystarczy bardzo chcieć i poświęcić mu dużo czasu.
Możemy my, uważać jedna rzecz, i węgrzy, z którymi
Jelenia Góra, Gabriela Stefanowicz.